Świat salonów kochała panna Izabela na śmierć i życie. Wyjść z niego mogła tylko do grobu, ale z każdym rokiem, a nawet miesiącem mocniej gardziła ludźmi. Pojąć nie mogła, ażeby kobietę, tak jak ona piękną, dobrą i dobrze wychowaną, świat opuszczał tylko dlatego, że nie ma majątku. Cóż to za ludzie, Boże miłosierny, szeptała nieraz, patrząc spoza firanek na przejeżdżające powozy elegantów, którzy pod rozmaitymi pozorami odwracali głowę od jej okien, ażeby się nie kłaniać. Czyżby sądzili, że ona wygląda ich? A przecież istotnie ona do nich wyglądała. Wówczas gorące łzy napływały jej do oczu. Gryzła z gniewu piękne usta i szarpiąc taśmy zasłaniała okna firankami. Cóż to za ludzie, cóż to za ludzie, powtarzała, wstydząc się jednak sama przed sobą rzucić na nich jakiś ostrzejszy epitet, gdyż należeli do świata.